Świeża prosto z drukarni najnowsza pozycja książkowa wydana przez gminę Borzęcin, a w niej znani i zasłużeni właśnie z tej gminy. Iwona Dojka i Marek Latasiewicz to autorzy tej książki. W środku opis dwudziestu trzech postaci, które pochodzą z Borzęcina, ale znane są nie tylko tam.
Skoro pani pyta o znanych, zasłużonych, zacząć od chyba najsłynniejszej postaci, która jest znana w, daleko poza Borzęcinem, daleko pewnie poza Polską, czyli o Sławomiru Mrożku. Tutaj właśnie się urodził. Być może, być może nie wszyscy wiedzą, ale przypominam, w miejscowości Borzęcin urodził się światowej sławy dramatopisarz, dramaturg Sławomir Mrożek.
W książce nie tylko współczesne postaci, ale i ci, którzy już odeszli i zdążyli wpisać się w historię gminy Borzęcin.
Warto angażować się w życie społeczne na wielu płaszczyznach po to, aby budować nie tylko tą małą lokalną ojczyznę, ale ojczyznę ojczyzn, jaką jest Rzeczypospolita, czyli nasz kraj i jego powszechny rozwój.
To dopiero pierwsza część tego projektu, już wkrótce powstaną kolejne tomy.
Następuje jak gdyby renesans, no trochę może wyświechtanego określenia czy pojęcia małych ojczyzn. Te małe ojczyzny rzeczywiście zaczynają nabierać coraz większego znaczenia. To nie przypadkiem jest, że te osoby, które żyją, które zrobiły może nie tylko tak jak pan Sławomir Mrożek, ale również, który przyznaje się chociażby w swojej autobiografii w dużej części do, do swojego pochodzenia i, i opisuje również lata spędzone w Borzęcinie i tutaj w regionie. Te osoby wracają wspomnieniami, profesorowie, hierarchowie kościoła, bo również ta, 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 tacy są i stąd się wywodzą, wracają swoimi wspomnieniami właśnie do tych rodzinnych stron.
Premiera książki na Mikołaja, a w zasadzie tuż po, bo dziewiątego grudnia, na specjalnym spotkaniu z autorami i mieszkańcami pojawią się znani i zasłużeni. Julita Majewska, Tarwizja.